Cześć! Dzisiaj zabieramy Was w podróż. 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 Jedziemy autem. Widzicie drogę, niebo i pola. No to nauczmy się. Droga. Droga. Niebo. Niebo. Pola. Pola. A teraz mijamy las. Las. Zatrzymamy się nad jeziorem. Jezioro. Jezioro. Na koniec jedziemy polną, piaszczystą drogą. Droga. Droga. Wjeżdżamy w błoto. Błoto. To już wszystko. Pa, pa.